Witam was w następnym odcinku naszego bunkra 997. Zapraszam do środka. Zobaczmy, cóż los naszykował dzisiejszego dnia w bunkrze. Widzę nowi zawodnicy. Oni wytrenowani. Helen, czyli od razu Helena. Kurwa. Helena. Cóż ty, Heleno, masz do zaoferowania? Trochę więcej inteligencji niż standardowy szary Kowalski, więc wrzucamy cię tutaj. Od razu lecisz, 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 inteligencja 3 i dostaniesz broń. Taką jakoś pistolecik. W porządku, w porządku. Jakie misje mamy tutaj? Food. Collect. Ok, tu nikogo nie mamy. O, oni są w ciąży. Nataniel, czy ty miałeś coś trenować? Pokaż się, chłopie, pokaż się. Kurwa, dużo masz życia, ale nic poza tym. Tu by było fajnie, tu jest teraz pełno, więc ty idziesz na razie robić prąd. A ty, Wanda. Wanda, Wanda, Wanda. Cóż by tu z tobą zrobić? Ty jesteś w sumie ogólnie dosyć silna. Dlatego pójdziesz robić wodę. Okej. <clears throat> Znajdziemy tego gnoja, co się chowa, ale daje pieniądze. Tu jest. Dobra, co cóż, lecimy myślę na jakąś misję znowu. Nagrywałem dla was północy Palworlda, po czym się okazało, że nie działa. W sensie nagrywanie się zjebało. I kurwa, nic z tego. Nic nie wyjdzie z tego Palworlda niestety. Muszę zrobić wszystko od nowa, zmienić ustawienia. Ach, szkoda gadać, naprawdę szkoda gadać. Ja już troszeczkę jestem zmęczony tym, no ale trudno. Trzeba robić, nie? Żebyście mieli co oglądać. Naprawdę jestem zdenerwowany tą sytuacją, gdyż zrobiłem taki progres i nie zobaczycie tego, no niestety. Zobaczycie to dopiero w następnym odcinku, jak już ogarnę ustawienia OBS-a, bo coś mi się pierdoli w OBS-ie i mi klatkuje cały obraz, zacina się, to się po prostu nie da się tego oglądać. Dlatego wybaczcie, że na razie nie ma Palworlda, ale trzeba to ogarnąć ze strony technicznej.
Dobra, lej go, Pietrek. W sumie krótka misja z jedną osobą, która musiała mieć item. Teraz patrzę, to ty masz kurwa mało siły, chłopie. Dobra. A ty kaj lecisz, piesku? Gdzie ty to lecisz? Gdzie? Nic więcej tu nie ma? Nie ma. Dobra, lecimy dalej Pietrkiem. Lecimy, lecemy durch. Następne owady, ja. Owady są owadobójcze. <laughs> Co ja gadam? Dobra, lejcie tutaj. No jestem ciekaw, co z tym OBS-em się wydarzyło. Przecież dobrze mi nagrało dwa odcinki, po czym jak odpaliłem, to chuj. Do dupy. Naprawdę jestem wściekły. Prawie do drugiej w nocy nagrywałem, po czym odpalam i tego się nie da oglądać. Dobra, Pietrek dał sobie radę. Tak, i lecimy tutaj. Co tutaj mamy? Tu. Okej. I kola, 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 kola. Dobra, wracamy do kapsułki. Kapsułki zwanej bunkrem 997. Muszę znowu ubrać Pietrka. To co miał. A niech sobie wraca na spokojnie. Niech sobie na spokojnie wraca. Masz magazyn już pełny. Ile ona ma tej inteligencji? Za mało. Za mało już jeszcze tej inteligencji ma nasza kochana koleżanka. Potrzebujemy przede wszystkim więcej ludzi. To jest fakt, którego nie przeskoczymy. Dobra, mamy mało wody, ale ja myślę, żeby zrobić sobie jakiegoś jeszcze jednego questa.
Którego to questa zrobić? Aha, dobra, nie mogę więcej, bo ten wraca. Dobra, to niech zawróci. Dobra. I skniknij. Dobra, i teraz tak. Wyślemy ich na to? No dawaj, Ewelcia poleci. No zaraz będzie miała poziom. Myślę, żeby Nataniela wysłać w sumie. I kogo by tu jeszcze? Tak, żeby troszkę levele im potem. Może Sara? A Sara nie ma dużo inteligencji. <laughs> No to Grażyna lecisz, ty. Damy im z 20, szarpniemy się. I tutaj damy im 10. Tak, start quest, dobra. Oni lecą na questa i będą długo i długo sobie podróżować po tym świecie. A ty, Pietrek, idź się szkolić cały czas. Cały czas musisz się szkolić. Gdzie ty jesteś, Pietrek? Ty będziesz tu? Nie, na samą górę cię wysłałem. Dobra, ty w sumie masz fajne staty. Troszeczkę cię podszkolimy i... No i będzie dobre. Oni lecą, więc ja przypuszczam, że oni w następnym odcinku będą dostępni. W sensie quest będzie dostępny. A my co, no. Dobra, ja na razie uciekam. Dobrze, więc wracamy po dłuższej przerwie. Jak pewnie widzicie, troszkę znowu inaczej kamera jest ustawiona. Może widać, może nie. Natomiast miałem małe problemy z panem OBS-em. Doris Rodka. Tak jest. To jest kto? Noach. To jest Noach? Noach, czyli nie wiem. Nikodem. O. Najpierw go sobie zbierzemy. Co ty idziesz robić, facet? Co ty chcesz robić? Facet chce ćwiczyć chyba. Tak, będzie ćwiczył. A my? O kurwa, nie. Idziemy na questa. To jest ten quest, o którym pewnie pamiętacie. Dzisiaj dla mnie to było dawno, dla was to będzie w tym samym odcinku. Dlatego zaczynamy tą przygodę. Bo ona w tej kietce na misję się wybrała.
O, o. Okej, strać głowę. Znowu tracimy głowę. Pleasant Clotes to. Tak zrobimy. No i racja, i ładnie. Strzał w dziesiątkę, jak to się mówi. Lecimy dalej, widzę pusto, pusto. My tutaj tylko i wyłącznie szukamy tej skrzynki. To będzie chyba znowu kolejny quiz falloutowy, tak jest. To przewidywalne już. To zrobimy. O, jak wszystko trafię, to w ogóle też w sumie szkoda, bo można by było ich ponapierdalać troszeczkę. Tak walnąć ich. Żeby, wiecie, żeby poczuli tą moc. No, trzeba też ich poekspić trochę, przynajmniej robaczki. No, co to za lag był dziwny. <laughs> Lecimy, lecimy. Zbieramy co się da, co tylko będzie. Ostatnia? Ostatnie, ostatnie? Powiedz, że ostatnie, albo nie. 3. Red Rocket on Sanctuary, daj, the President, okej. Dobra, przynajmniej teraz Pietrek bije tego samego, one biją tego jednego. Będzie tak lepiej. Kryta by się przydało. Dobra. Bo Grażynka zaraz mi zginie, jak on zaraz dalej będzie tak granatami rzucał. Ale mamy bardzo dużo, na szczęście mam leczenia dla nich. A dla niego nie dam. Nie dam mu, nie. I pięknie. Cóż tu znajdziemy? Ona ma poziom, on też ma poziom, czyli w sumie niepotrzebnie ich leczyłem. Trudno się mówi. Idziemy dalej. Kalaruchy, k, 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 kuchy. To będzie szybka misja, już takich mam wykokszonych, że to jest masakra. Widzicie, jak oni szybko ich zabijają? Grażyna też leveluje. Proszę bardzo. Krótki, krótki kłeścik będzie. Bardzo króciutki.
Give me a status report. Bardzo króciutki, ale przynajmniej duży będzie, duża nagroda będzie, o. I ostatni. Final run. The Great War started just before which holiday? Ale nie wiem. O, aż mikrofon uderzyłem. <laughs> No a jeśli ktoś jest ciekaw, to z OBS-em były takie jaja, że nagle zaczął zacinać mi, klatkować cały materiał. I nagrałem z półtorej godziny Palworlda, żeby was nie skłamać. Po czym wchodzę na ten nagranie, bo chciałem sobie obrobić fajnie, zobaczyć, co wyciąć, co nie. I tu nie da się tego oglądać. Wszystko do wyrzucenia niestety. Dlatego musiałem całego OBS-a zrestartować, usunąć wszystko, co było zapisane w nim. I całe ustawienia resetowałem, po czym ustawiałem to wszystko od nowa. W międzyczasie jeszcze były inne plany. No i niestety chciałem, żeby fajnie zrobić sobie materiału na tydzień i wam coś systematycznie wsadzać, a wyszło tak, że nie było co wsadzać, bo wszystko poszło się jebać. Więc tak to niestety wygląda. Ale mówi się trudno, no trzeba to jakoś przeżyć. Skończony quest, wracamy. I oni ile będą wracać? Zobaczmy, ile będą wracać. Pewnie z 6 godzin, 8. O, 9, jeszcze lepiej. Dobra, to zostawiamy ich na razie. Tak, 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 okej. I zobaczmy, co oni tu mają. Tu jest Strange. O, gdzieś jest agencik schowany. Gdzież on to jest? Tu jest. Aż miło się ogląda, jak tyle hajsu spada z nieba. Dobrze, poszukajmy tutaj, co by tu jeszcze szło zrobić w tym odcinku. Pietrek. Pietrek trenuje sobie Strange'a tutaj, niech se trenuje. Surimi też sobie trenuje i Andrzej też sobie trenuje. To jest Agility. I teraz tak, powiedz mi, ile ty masz Agility, Andrzejku? Andrzejek przyjdzie tutaj teraz trenować.
Dobra, oni mają dużo już i to może zostać. Percepcji jest tutaj dużo. Ładnie wygląda, ładnie, ładnie się to prezentuje. A jak tutaj w ogóle ta pani? Ona bardzo powoli z tą inteligencją idzie. Dobra. Pierdolą się na minę. Tak wam powiem. A masz ten pistolecik. Wyposażę cię w broń. Pietrek tu jest, to oni to zrobią w moment. Jeszcze jakaś niuka kola wyleci dzięki pieskowi. Damy mu więcej na szczęście, może się będzie lepiej uczył. O, damy mu to. Nikodemowi, o. Ten tu w ogóle, Jezus, jak oni go pierą. Sprzedam to. Dobra, on leży, a ten idzie skulony? Nie. Ale tutaj już momentalnie zniknie. No i tak jak wam gadałem. Pięknie, pięknie, pięknie. Dobra, ona ma percepcji jeszcze mało. Dobrze, dobrze. Tutaj widzę, się wszystko bardzo pięknie rozwija. Naprawdę. Dobrze, więc zrobimy ten odcinek krótszy. I to na razie tyle. Ja wrócę do was tak naprawdę w następnym odcinku. Oni już będą z powrotem, myślę, więc to dzięki wam za oglądanie. Sorry, że taka obsuwa, ale to niestety no nie dałem rady tego zrobić szybciej. Jeśli się podobało, to subskrybujcie. Zobaczymy jeszcze, co możemy wybudować. O, to dajcie suba, lajka, zostawcie komentarz. Do zobaczenia. Cześć.